Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale. E, słuchajcie, pulpitów linuxowych mamy do wyboru, do koloru kilkanaście, do tego kilka tilingów, tak, tak zwanych tilingów, a na horyzoncie pojawił się następny pulpicik do wyboru. Tym, że różnica jest ogromna, jest to całkowicie napisany projekt od zera, napisany w C plus plus, do kompletu przy użyciu frameworka Qt. Jest to działająca wersja, w tej chwili chyba jeden zero, co prawda ona jest w ciągłym rozwoju, ale mimo wszystko sobie pracuje. To to napisał jeden człowiek i pisze to od prawie dziesięciu lat. Pokażę wam to dzisiaj na żywym sprzęcie i odpalone na Ubuntu, na Ubuntu, na Ubuntu albo na Kalim, któreś z tych chyba distr, powiem to tak, już mi się pomyliło, które, które. Wszystko wam wyjaśnię w trakcie filmu w każdym razie. Gorąco zapraszam. Jak już wspomniałem, prowadzi to jeden człowiek, jeden człowiek z Australii, Sasko Usinov się ten, ten gość nazywa. Tak jak widać, ma trzy projekty. Jeden już jest nierozwijany, a najważniejsze, co tutaj mamy, to dwie rzeczy: Orbitiny Desktop oraz Device Manager for Linux. E, najważniejsze, Orbitiny Desktop wygląda to w tej chwili tak, tak jak gość tutaj napisał. E, pracuje nad tym około ośmiu lat już w tej chwili. E, słuchajcie, te, to działa, powiem to tak, to działa. E, w tej chwili można powiedzieć, że bardziej niż desktop to jest powłoka na desktop, dlatego że nie ma pod spodem żadnego kompozytora, nie, nie mówiąc o Waylandzie, tak? Chodzi o to, że on w tej chwili do wyświetlania okienek wykorzystuje tak zwany menedżer okien albo menedżer pulpitów, na którym jest uruchomiony, bo to jest powłoka, czyli coś, co się nakłada. Możecie sobie to odpalić na X F C, na GNOME, na K D E, gdziekolwiek chcecie. To się po prostu nakłada na ten desktop. Ja to mam odpalone akurat na X F C, trochę przerobionym, powywalanym i tak dalej, ale to opowiem w trakcie tego. Słuchajcie, jest to bardzo, bardzo innowacyjny projekt. Dlaczego? Dlatego, że ma bardzo dużo zaintegrowan-, zintegrowanej funkcji drag and drop, czyli przerzucania nie tylko ikonki na pulpicie, plik na plik, które te pliki mogą się łączyć, jeżeli są to pliki tekstowe. Pełny drag and drop w menu, do kompletu gesty, gesty, które można zaprogramować sobie na pulpicie. Możliwości jest naprawdę duża, duża ilość. Tak wygląda mniej więcej menedżer plików. Tak jak powiedziałem, to się nie opiera na żadnym desktopie standardowym. W sensie nie jest rozbudowywany, on jest zbudowany od zera. Gość to od zera pisał Qt Creator, tak? To jest sam menedżer plików, świetne, na, świetne, no naprawdę fajne możliwości, niespotykane w innych pingwinach, to co ja sobie tutaj zauważyłem. Release Notes, Code, wszystko macie tutaj napisane. Ciągle jest to wersja rozwojowa, teoretycznie jest teraz wydana wersja jeden zero. Najlepiej czytać sobie tutaj na Reddicie o tym, dlatego że gość tutaj daje najwięcej informacji. Wiadomo, na, no tutaj na, Git, Git, na Gitea, przepraszam, nie na GitHubie, tylko na Gitea Jest ten cały kod źródłowy, natomiast informacje, co jest wydane, co jest zmienione, jest tutaj tylko i wyłącznie na Reddicie. W dwóch tutaj rzeczach możecie sobie to, jakby ktoś był bardziej zainteresowany, poczytać. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o wersję standardową. Pobieranie mamy tutaj z SourceForge'a. Jest to plik około dwieście pięćdziesiąt cztery megabajty. To jest zarąbiste, jak sobie to rozpakujecie, to, to działa nie dość, że tak jak powiedziałem modułowo, to do kompletu przy, w pełni przenośnie. Żeby uruchomić ten pulpit, wystarczy wam jeden katalog, który się tutaj znajduje. Kopiujecie go sobie gdziekolwiek chcecie i go po prostu uruchamiacie. To wszystko. I tu macie desktop. Jest możliwość także zintegrowania go z podstawowym desktopem, tak, pulpitem linuxowym. Z tym, że u mnie integracja się po prostu rozsypała w przypadku X F C cztery dwadzieścia, pewnie z mojej winy, bo zacząłem tam grzebać za dużo. Wszystko jest opisane tutaj na Gitei, jak to należy zrobić. Ewentualnie plik readme, który jest dołączony do tego czegoś, tak, do tego y, pliku, więc jeżeli macie ochotę, to możecie spokojnie sobie ten pulpit tutaj ogarnąć. Przejdźmy na żywy sprzęt, zobaczycie, jak to po prostu działa. No i witam na pulpicie Orbitiny. Orbitiny, słuchajcie, to jest postawione na Ubuntu Plokieplofin dwadzieścia pięć zero cztery beta. To jest oczywiście, był pulpit X F C, on jest de facto pod spodem, ja już go nie będę wam pokazywał. Musiałem go trochę tam poprzerabiać, bo panelu się nie da zdjąć z X F C i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. W każdym razie miałem tutaj, mam jeszcze teoretycznie postawionego Kali Linuxa na drugiej partycji. Z tym, że Kali sobie zepsułem, bo chciałem zintegrować ten pulpit po prostu całkowicie z tym, z Kalim właśnie, tak? Udało mi się, działało mi się, ale zacząłem grzebać po konfigach, się wszystko po prostu rozsypało. Na razie mi się nie chce tego naprawiać, dlatego pokazuję wam taką wersję nakładaną, przenośną, tak? Bo tak jak powiedziałem albo i nie, jest możliwość uruchomienia tego tak jakby z paczki, tak, z danej paczki plików po prostu uruchamiacie tak jak, nie wiem, aplikację Portable, albo można doinstalować i wybrać sobie z menedżera logowania. To są dwie rzeczy. Informacja o sprzęcie Nvidia, żywy sprzęt trzy sześćset X, proszę bardzo, to jest jedna rzecz. A tu macie stary Nvidia, chociaż to jest akurat nie dziwne, bo to stare Nvidia stoją na Ubunciaku po prostu. Pulpit prezentuje nam się w tej chwili w ten sposób. Bierzcie pod uwagę, to jest sesja rozwojowa, to jest wersja rozwojowa. To jest cały czas, nie jest jeszcze do końca działający w stu procentach. Chociaż ja to sobie testuję od kilkunastu godzin, od wczoraj albo przedwczoraj, to działa. To mi się ani razu nie wysypało. Zepsułem konfigurację, nie wiedziałem jak naprawić, ale to już mniejsza z tym. W każdym razie sam pulpit jest cholernie stabilny i po prostu nam tutaj działa.
Te znaczki tutaj można sobie powyłączać, jeżeli kogoś to denerwuje. Ja zostawiłem dla was, żebyście mieli informację po prostu, tak? Wygląd tego normalnie jest trochę inny, ja sobie ustawiłem w ten sposób. Można tu sobie dać pełny dock na dole. To samo normalnie ikonek jest tutaj troszeczkę więcej. Zacznijmy tutaj rozkminkę od tego, co jest. Jeżeli chodzi o funkcje, ja nie jestem w stanie wam wszystkich pokazać, bo tego jest na tony. Autentycznie po prostu jest na tony. Wszystkie informacje, co to potrafi, możecie osiągnąć sobie tutaj na GitHubie. Możecie klikać i, i sprawdzać i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i trzeba mieć po prostu dobrą pamięć, żeby to wszystko ewentualnie sobie zapamiętać. Kolega w tej chwili pracuje nad tym, żeby ogarnąć skróty klawiszowe. Skrótów w tej chwili jeszcze nie ma wszystkich działających, ale już niedługo powinny być, bo on praktycznie co tydzień wydaje nową wersję. Nie wiem, jak to gość robi, ale, ale mu to wychodzi, to tak? Odpalmy sobie, dobra, odpalmy sobie jeszcze raz Firefoxa. Nie ma wszystkich funkcjonalności. Czyli nie ma na przykład tego, że bierzemy sobie do rogu. O, jest, to już zaczęło działać w tej chwili, to fajnie. Wczoraj miałem z tym problemy, żeby mi to ruszyło, natomiast dzisiaj jest, czyli możemy sobie tutaj ćwiartkować nawet ten y, okienka, tak? To jest, to, to jest pierwsza sprawa. Właśnie, jak wejdziemy, wejdziemy do menu, to się <laughs> zaczyna zabawa. Kurde, widzieliście kiedyś takie menu w ten sposób to zrobione? Ja sobie zdaję sprawę, że ta część może zaśmiecać, może denerwować niektórych ludzi. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to wyłączyć. Być może się jakoś da, do tego po prostu nie doszedłem. Zobaczcie, jak to się tutaj nam prezentuje. To dużo oprogramowania, które jest, to, to po, pod spodem jest po prostu Ubuntu. Dlatego się to, to tyle aplikacji jest, ile jest. Ja sobie tutaj parę rzeczy zainstalowałem. Te wyskakujące okienka informacyjne można je ustawić, wyłączyć w ustawieniach, więc tu nie ma najmniejszego, słuchajcie, problemu. Co do dwóch monitorów, nie wiem, jeszcze tego nie próbowałem, ale to jest tylko powłoka, więc jeżeli na przykład X F C dobrze obsługuje dwa monitory i, lub trzy, a taki jest, bo to sprawdzam, bo pracuję na tym desktopie od ponad roku, to też będzie po prostu działać. Do tego mamy fajne pulpity wirtualne, ale to jest inna bajka. Słuchajcie, menu, menu wygląda przekozacko. Jest tutaj problem, mianowicie tak mi przycina czasami, jest takie malutkie, delikatne przycięcie, nie wiem dlaczego. Sprawdzałem i na Nouveau, czyli sterownikach otwartych Nvidia, i teraz na zastrzeżonych i wszędzie jest dokładnie to samo. Nie wiem, to pewnie będzie nam do poprawki. Teoretycznie z tego, co pisał nam tutaj deweloper, to jest możliwość, że te, to całe, całe to środowisko jest tak zwane drag and drop. Wszędzie można wszystko przerzucić. Albo będzie można. No w tej chwili nie mogę wszystkiego wszędzie przerzucić, bo mogę sobie wziąć na przykład Accessibility, jasne, wrzucić tutaj na panel. Fajna sprawa, bo niektóre środowiska trzeba dodawać to, użyj tego, użyj filtra, a to po prostu wrzucasz i jest, kurde, to samo się dotyczy, to samo się tyczy tutaj pulpitu. Mam tutaj Firefoxa, znalazłem i teoretycznie mogę go sobie wziąć, bo dziękuję, i przerzucić tutaj, albo przenieść, skopiować, zrobić linka, Dajmy sobie, nie wiem, symlinka. Nie będzie nam tutaj symlink się zrobi, tak? Przynajmniej powinien. Teoretycznie się zrobił, ale ja go tutaj nie widzę w ogóle. No, niektóre funkcje jeszcze do końca nie działają. To nie jest w stu procentach stabilna, pełna wersja. Fajne jest to menu, jeżeli chodzi o dyski twarde, bo klikamy sobie tutaj, automatycznie nam odpala plik i teraz e, nie powinien odpalić tutaj Thunara, tylko gdyby nie było tutaj X F C pod spodem, to by nam odpalił menedżer plików. A jak się do niego dostać? Kliknąć sobie na przykład na trashcan. E, tak wygląda menedżer plików, też napisany od zera przez tego człowieka. I on się powinien tu standardowo odpalać, ale jako że w X F C jest odpalony Thunar, no to się odpala Thunar. Niektórzy powiedzą, e, ohydne, beznadziejne i tragiczne. No w sumie, ale możliwości ma. Teoretycznie znowu mi to nie działa, przesuwanie. Widocznie coś ta wersja nie za bardzo. Poprzednia wersja, poprzedniej wersji, z tego co czytałem, to to działało, czyli przesuwanie dowolnie tutaj ikonek między sobą. Mieliśmy dwa pliki tekstowe na przykład. Mogliśmy sobie wziąć i wrzucić na trzeci i to się teoretycznie wtedy powinno nam połączyć. No to się akurat nie stało tutaj. Próbowałem też zrobić to na innych plikach tekstowych i to mi akurat nie działa w tej wersji. Może się coś zbagowało. W każdym razie to jest bardzo fajna rzecz. Tu również jest teoretycznie opcja tutaj kopiowania jednego pliku, tak, do różnych katalogów naraz. Nie wiem, jak to zrobić tutaj w tej chwili, bo temat mi tu po prostu nie za bardzo działa. Ale taka funkcjonalność teoretycznie jest, tak? I nie, nie przenosimy tylko do jednego katalogu, ale teoretycznie powinniśmy to móc przenieść do wielu katalogów. Za bardzo nie wiem, jak to zrobić, kurde. Tak jak mówię, no jeden plik do wielu katalogów, kurde, co tu, co tu dużo wam mówić, tak? Standardowo funkcjonalność działa, z tym, że strasznie, strasznie wolno nam to powiększa. To, co się rzuca w oczy na pewno, to jest, popatrzcie sobie, jak to jest ładnie skonfigurowane tutaj. I te, tą stronę, i tą stronę możemy sobie skonfigurować, przesunąć do środka. Oczywiście kliknięcie prawym myszki tutaj to nam otworzy, nie tak, tylko tak. W terminalu możemy sobie to otwierać i tak dalej, i tak dalej. Teoretycznie jest opcja też taka, że ja klikam sobie na parę katalogów, na trzy katalogi. E, popatrzcie, ile to jest menu możliwych, znaczy nie menu, tylko możliwości a propos zrobienia z tego. Paste yarn file, paste symlink, ok. Open in, pamiętajcie, mam trzy, trzy katalogi naraz, tak? Otwieramy sobie. No i odpaliło, proszę bardzo, szablony, cache i wideo są odpalone w różnych terminalach.
Paste to files.
Może, może to jest to. Yy, zostały zupdate'owane, tylko nie rozumiem, co się teraz stało za bardzo. W cache'u chyba tutaj nic nowego nie ma. Coś, coś, a może to się...
No katalogi się raczej nie skopiowały do plików, chyba. <laughs> Chyba. Bo też teoretycznie taka, taka powiedziałem, taka opcja jest. No popatrzcie, co się stało, kurde. Dwa katalogi, ścieżki skopiowały mi się do pliku tekstowego po prostu. Wezmę, spróbuję jeszcze raz. Wiem, że to są pliki z kropką, tak? Ale weźmy sobie te trzy rzeczy. Dajmy sobie copy. Jeszcze raz. Copy. OK. I teraz wrzućmy to, będzie rozwałka całkowita. Nie mogę odczytać danych. Dobra, moment.
Mam tutaj
Jakiś katalog, znaczy ten doc komendy, tak? Tu jest plik, którym, którym jest takie rzeczy są, bo bawiłem się tym trochę, nie? Ok, teraz weźmy sobie w ten sposób i paste to file, ok. No i działa. Wkleiło mi te pliki tutaj po prostu. Tego wcześniej tutaj nam nie katalog i popatrzcie się, ile tutaj jest opcji, tak?
kliknąłem na było.
Directory browser, główny katalog i tak dalej, i tak dalej, ok. Show file details. No to nie do końca chyba nam tutaj temat działa. Properties zobaczmy. Properties działa. Wygląda to naprawdę ładnie i kurczę, w porównaniu do Gnoma to jest ładne, wyraźne i wszystko jest od siebie odseparowane. To naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie, tak? Pliki, ustawienia y, tych pozwoleń, można powiedzieć w ten sposób. Wszystko jest fajnie zrobione na takich zakładeczkach. Raporty, nonaski, charakter font i tak dalej, i tak dalej.
Teraz
Tak, jeżeli chodzi o ikonki na pulpicie, to y, każda ikonka może mieć przypisane różnego rodzaju gesty. Inaczej się zachowa przy kliknięciu lewym klawiszem, inaczej przy środkowym, a jeszcze inaczej przy prawym. Y, klikam dwa razy lewym sobie na tym. Pokaż mi to. Otwiera mi się takie menu z dyskami. No i co mamy? I pełno informacji o dyskach. Tutaj normalnie jeszcze będzie się otwierać zupełnie inny program, który gość dopiero tworzy. Tam mniej więcej wam pokazywałem na Gitea, jak to wygląda a propos menedżer taki zarządzający. Ale słuchajcie, prawy przycisk myszki i mamy takie informacje. Inform- znaczy browse partition, czyli przeglądanie partycji, zarządzanie dyskami odpala nam. No jeszcze niektórych aplikacji, aplikacji nie ma tutaj w systemie, w Ubuntu, dlatego to wygląda jak wygląda. Disk benchmarking chyba powinno chodzić. Gnome disku nie ma, no niestety. Wstępnie, jeżeli chodzi o Device Manager, to na razie wygląda w ten sposób. Dajmy sobie Device Manager for, for Linux. No i informacja jest tego rodzaju. Tylko co jest ciekawe, że możemy kliknąć sobie na dowolną rzecz tutaj, na przykład na kartę sieciową. Ja wiem, że to nie jest dobry pomysł, ale ok. I możemy ją wyłączyć, sprawdzić sobie property z tego, tak? Taka informacja nam się tutaj pojawia. Gdzie tu jest przejście w drugą stronę? Problem jest taki, że otwiera mi się okienko na okienko, myślałem, że można cofnąć, a trzeba to po prostu zamknąć. Ale możemy sobie tutaj na przykład wyłączyć Że ładowanie tego urządzenia na starcie, tak? Na, na starcie systemu. To samo dotyczy dysków twardych, możemy je odmontowywać, montować i tak dalej, i tak dalej, tak? I to wszystko możemy robić bez rebootowania systemu, popatrzcie się, jak to jest zrobione, tak? Nie trzeba tu żadnych, to nie, to nie jest zrobione na zasadzie blacklist, jak to nie wiem, nie, nie wnikałem w dokumentację tego. W każdym razie gość przechodzi samego <laughs> siebie w niektórych kwestiach. Samo menu, samego, samą górną belkę możemy sobie tutaj ładnie konfigurować. Nie trzeba przechodzić do żadnego trybu edytowania, nie wiem, kombinowania i tak dalej, i tak dalej. Klikamy na danej rzeczy, tak? Klikamy sobie na przykład tutaj na tym, no i mamy edycję albo plików konfiguracyjnych. Akurat LibreOffice mi tu, no tak jest zrobione w Ubuntiaku, no niestety, odpali wam edytor tekstu, tak? To jest jedna rzecz. Ale możemy sobie tutaj kliknąć Property Applet, jeżeli jest coś takiego, jeżeli ten applet dany ma ustawienia dodatkowe, to możemy je sobie tutaj zedytować, nie trzeba grzebać tutaj w terminalu. Ale tutaj może coś nam się znajdzie, to wygląda w ten sposób, tak? Launcher, czyli to uruchamiacz taki można powiedzieć. Możecie dopisać sobie dowolną komendę i zachowanie się, to co powiedziałem. Lewa komenda odpali to, prawą komendą, znaczy pra-, środkowym myszki, przepraszam, odpali, będzie ta ikonka miała inne zachowanie, a na przykład prawym jeszcze inne. Może odpalać to w terminalu i tak dalej, i tak dalej, tak. Oczywiście jak najbardziej jest możliwość usuwania tych apletów, dodawania tutaj dodatkowych. Tu akurat nic nie ma. No to jest właśnie to, że to jest X F C cztery dwadzieścia pod spodem, tak. No i to jest akurat nieobsługiwane, tak to mniej więcej wygląda. No teoretycznie nieobsługiwane, ale działa. A propos apletu, możemy sobie to ładnie tutaj pokonfigurować. Chcemy mieć to bardziej przezroczyste, mniej, dajmy mniej. Tutaj ścieżki wyszukiwania, plus ewentualne komendy, co się ma dziać, tak, przy kliknięciu danych rzeczy, przy logoucie, reboocie i tak dalej, i tak dalej. Jak przejdziemy sobie w kolejne menu, yy, przejdę gdzieś tutaj, żeby było coś lepiej tutaj widać. Yy, popatrzcie się na to, to są wszystkie możliwe aplety, które możemy dodać sobie tutaj do yy, tego panelu, tak? Możemy je z-, z-, zusunąć albo, albo zrobić co chcemy, skonfigurować, tak? Dodatkowo y, możemy tworzyć wiele paneli. Każdy panel ma swoją konfigurację, tudzież profil tak zwany. Y, jeszcze dochodząc tutaj do wirtualnych pulpitów, osobny pulpit może mieć osobną tapetę i inny panel. Ten panel, jeżeli ja go zmienię, to nie będzie taki sam, jak będzie na przykład tutaj. To są dwie różne rzeczy. Wyglądy, jeżeli chodzi o wyglądy, to jest dużo wbudowanych. Możemy sobie wziąć biznesa jakiegoś, coś takiego. Jeżeli ktoś nie trawi tych standardowych rzeczy, wezmę sobie tutaj Air, ale chyba on się niewiele różni od tego, co było tutaj standardowo. No to wygląda akurat tak, chyba że mi się teraz zbagowało, to jest inna bajka. Tutaj pod ręką możemy też ustawić sobie, chcemy mieć po lewej, po prawej, na górze, na dole, gdziekolwiek indziej. E, możemy go przesunąć, jeżeli mamy kilka monitorów na inny panel, na inny monitor na przykład. Automatyczne ukrywanie to jest standardowa rzecz, tak? Dock, desktop, to nam powinno rozszerzyć akurat na maksa.
Czemu się teraz to nie stało, nie mam pojęcia. Być może nie wszystko tutaj do końca działa. Dajmy go sobie tak, dajmy go sobie dock panel na, na dół. No i mamy go w tej chwili na dole, nie? Ustawienia włączamy sobie tutaj, no i mamy size panel, możemy go sobie zmniejszyć odpowiednio jak chcemy, czy zwiększyć. Jak mamy problemy ze wzrokiem albo coś, coś, coś ewentualnie takiego. Dam go trochę większy, żeby był sobie tak jest. Panel opacity, wiadomo, że to jest przeźroczystość, tak? Jak to chcę sobie ustawić, to może. Spacing, tak dalej, tak dalej. Komendy, czyli co, gdzie może się zachowywać. Custom background możemy sobie też ustawić, jak chcemy, nie wiem, kolorki jakieś i tak dalej, tak dalej, zamiast tapety. Jak najbardziej taka opcja już istnieje, tudzież zaokrąglanie tych panelików również możemy sobie tutaj doustawiać, ale to nie wszystko. Bo jak klikniemy sobie tutaj prawym na, na pulpicie, to mamy takie menu, ładne to menu jest, fajnie posortowane, spoko. Mamy trzy pliki na przykład, które są, ups, e, mamy trzy pliki, które są w schowku schowane, tak? Oczywiście otwieranie w terminalu, File Manager, czyli standardowo, który nam manager, manager odpali teraz. No, odpala akurat Qtiny, tak? Ale tak jak mówię, no pod spodem jest, siedzi sobie X F C z Thunarem, więc dlatego jest jak jest. Zakładki, jeżeli chodzi o G T K i tak dalej, Design, Directories, nie wiem co to jest. Clipboard, clipboard Content, czyli te pliki, które mam skopiowane w clipboardzie, one są cały czas trzymane tutaj. To widać, co tutaj mamy po prostu. E, ciekawe jest to, że one nie są usuwane po pewnym czasie. Pewnie można to gdzieś tutaj, e, dostosować sobie, no bo tak, żeby wisiały nam jakieś hasła albo cokolwiek innego, e, to średnio, ale z drugiej strony bardzo fajny pomysł, że kopiujesz te pliki, one nie, nie nakładają się, jeden schowek jest czyszczony, tak? Tylko mamy tu te pliki do wyboru. I szczerze mówiąc nie wiem, czy inne dystrybucje linuxowe, pulpity mają taką funkcję standardowo. No, tu mi się ciągle otwiera, kurczę, ten gesty, dlatego, dlatego ten. Display settings, no to wiadomo, tak? Standardowe rzeczy. I tu mamy ustawienia samego pulpitu. Tak mniej więcej wyglądają ustawienia tego wszystkiego. Sporo tego jest, naprawdę sporo tego tutaj jest. Jak ja powiedziałem, możemy sobie powyłączać niektóre rzeczy, których nie potrzebujemy. Wallpaper zmienić na jakąś inną, żeby nie było. Dajmy sobie, nie wiem, a na taką. Proszę bardzo. No, się czasami tak przywiesi, a teraz akurat jest ok, spoko. Aplikacje. Wybór aplikacji jest tutaj standardowo. Wiadomo, że niektórych rzeczy w danych dystrybucjach nie ma. Trzeba je zainstalować samemu, ewentualnie zedytować sobie tutaj te rzeczy, tak? Tu również mamy taką, taką sprawę, jako że jest to pulpit przenośny, mimo wszystko, że on jest przenośny, to zapisuje ustawienia w tym swoim katalogu, z którego go uruchamiamy. Oczywiście po rozpakowaniu. Więc bomba.
Desktopowe rzeczy też możemy sobie tutaj przekonfigurować. Menu całe, czy pokazywać virtual, czy nie, place'y chcemy, nie chcemy nic prawie, no to proszę bardzo. Style od G T K, jeżeli mamy aplikację w G T K, no to wiadomo, że możemy sobie tutaj jej styl wybrać. Sam pulpit to jest zrobiony na Q T, no więc wiadomo, o co chodzi. Kursory mi tutaj nie działają, no bo nie ma Xsettings D, tak? No niektóre rzeczy nie ma zainstalowane. Gesty, słuchajcie, gesty, mega rozbudowany temat. Jeżeli ktoś lubi się bawić w takie rzeczy, albo ma na przykład ekran dotykowy czy coś, to można sobie fajnie to do, do ustawić. Ja ustawiłem sobie pierwsze, że mam odpalać się po prostu terminal, czyli lewy klik do góry, dziękuję, terminal mi się odpala. Nie trzeba żadnych pluginów, rozszerzeń, cudów, wianków. To samo robimy to a propos każdego przycisku, na przykład myszki. Osobno lewy, osobno prawy, osobno środkowy, więc tych funkcji jest pod korek. To mniej więcej wygląda. Startup jak najbardziej jest ogarnięty, no i informacja o tym, co i kto to, po co na to i po prostu gość prosi również o wsparcie na Patreonie czy na PayPalu. No bo naprawdę, no rozwijać samemu taki projekt, no to jest teges. I tak zrobił naprawdę bardzo, bardzo moim zdaniem robotę dobrą. Ja sobie zdaję sprawę, że wam nie pokazywałem nawet chyba dziesięć procent możliwości tego, co to tu potrafi. Jeżeli chcecie, pobierzcie sobie z SourceForge'a ten projekt, po prostu go rozpakujcie i uruchomcie, portable. Nie trzeba tutaj nic instalować na dysku, jeżeli nie chcecie. Jeżeli chcecie, to proszę bardzo. Z rzeczy takich niedziałających, no nie działa mimo wszystko, że postawiłem sobie tu P A C T L, czyli to jest programik, który umożliwia identyfikację na przykład w serwerze Pulse Audio, ale i Pipewire. Kart dźwiękowych nie ma. Dźwięk działa, ale nie ma ich tutaj wyszczególnionych. Nie widzę tu apletu do sieci, chociaż udało mi się to znaleźć w pewnym momencie. Szczerze mówiąc, nie wiem gdzie, ale taka opcja jest. Uruchamianie mamy tutaj z tego, tak? Czyli terminal. Być może mi to uruchomi. No błąd jest jakiś, tak? Ale terminal mi ogólnie jest w stanie to odpalić. Fajne, przydatne rzeczy. Tak jak mówię, jeżeli czegoś nie potrzebujecie tutaj, to można to wszystko autentycznie usunąć. Nie ma problemu najmniejszego. Szczerze mówiąc, świetne koncepcje są w tym, tym, w tym systemie, znaczy w tym, kurczę, jak to nazwać? No desktopie, bo to de facto nowy desktop nam powstaje. Fajne niektóre są możliwości. Słuchajcie, co sprawdziłem sobie, to odpaliłem tutaj, gdzie to jest? Nie, Ventoy, na Ventoyu, dokładnie tak. Odpaliłem sobie tutaj Valeya. Jeżeli chodzi o tego Valeya, to odpala mi się dopiero z terminala. Po prostu wszedłem sobie w katalog, odpaliłem i jest normalnie. Coś jest porąbane w tym Ubunciaku, kurde, że mi odpala LibreOffice'a, zamiast uruchomić program, który on jest oznaczony jako wykonywalny. Ale okej, odpalmy go sobie run, zobaczycie przez, przez chwileczkę, jak to mniej więcej tutaj chodzi. W każdym razie Wrażenia są takie, że to naprawdę bardzo fajnie działa. Może nie jest do końca dopracowane. Wiele funkcji jest trochę napaćkanych i tak dalej, ale funkcje są takie, które nie są spotykane w ogóle w innych desktopach, czy GNOME, czy K D E, czy jakimkolwiek po prostu innym. Gość ciągle nad tym pracuje i naprawdę myślę, że bardzo fajny kawał kodu jest tutaj zrobiony, tak? Warto wypróbować, nic was to nie kosztuje. Możecie się zarejestrować na Gitea, napisać do niego, wspomóc go jakoś tam, wysyłać mu jakieś informacje o tym i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie zdaję sprawę, że trochę chaotyczny ten przeglądzik tego pulpitu był, ale żeby go ogarnąć całkowicie, to tak z miesiąc siedzenia i patrzenia, jakie tu są de facto funkcje, do czego i jak one działają. Jasne, słuchajcie, ma to swoje niedociągnięcia, tak jak już powiedziałem, ale i bardzo dużo ciekawych funkcji, które dobrze będą rozbudowane. To myślę, że naprawdę ten pulpit będzie miał sens bycia, tak? Ja wiem, że było na przykład Cutefish O S, który był śliczny, piękny i padł na pyszczek, tak? Mam nadzieję, że z tym pulpitem się to nie stanie, bo to nie jest kolejna kopia GNOME, kolejna kopia K D E, tylko to jest naprawdę kawał fajnej pracy i dużo różnych ciekawych funkcji, e, zaawansowanych, których nie ma, po prostu nie ma w innych, e, w innych desktopach. Jak coś, zapraszam do komentowania, do łapkowania, ewentualnie jeżeli macie, chcecie pomóc temu kanałowi, zapraszam do czytaj więcej, tam są wszystkie informacje, jeżeli macie taką ochotę oczywiście i chcicę, jak to powiem, za co bardzo dziękuję. Inni zresztą też, no bo to wszystko pomaga temu kanałowi się po prostu rozwijać. Orbitiny, warto spróbować, naprawdę warto spróbować z otwartą głową, nie z zamkniętą głową, przesiąkniętym GNOME czy K D E, tylko z otwartą głową zobaczyć, jak to działa, jak to pracuje. I powiem jeszcze raz, może nie ma tutaj wszystkich funkcji, ale ten pulpit mi się nie wysypał, de facto nie zrestartował, nie zawiesił. To po prostu działa, to po prostu działa. Tyle. Gorąco zapraszam na inne filmy na kanale Świat Linuxa. Trzymajcie się ciepło, cześć!